Dodanie właśnie do frameworków właśnie MCP w postaci różnego rodzaju anotacji nad klasą, czyli że wystawiamy sobie jakąś funkcję, endpoint, po prostu jako oznaczamy jako tool, robimy do niego opis, jest on automatycznie wystawiany jako MCP. Czy to podejście jest dobre? Odpowiem Wam z praktyki, że w wielu wypadkach możemy się skrzywdzić, ponieważ LLM-y są bardzo niedeterministyczne, jak użyją naszych akcji w domyślny sposób.
Znaczy no, Łukaszu, no to jest prosta opcja. Będzie cel, musimy dodać MCP do aplikacji, więc to musi być zrealizowane.
Tak, więc endpointy restowe zostaną <laughs> wystawione jako MCP, co jest inaczej, czy zadziała?
Tak.
Tak. I wprowadzamy się w nowe określenie, które ja mam. Użyłem agenta AI, żeby w ciągu minuty, żeby 20 minut móc po nim sprzątać w różnych systemach.
Tak, słuszna uwaga.